No mamy czternastą szesnaście. Jestem po obiedzie i zobaczcie. Murka tutaj. Murka tutaj czeka na swojego pana, czy na pana Władka. No, o. Murka. Trzy białe łapki. A ty kto jesteś, Maniusia? Czy nie Maniusia? Nie, to piszczałka. To jest piszczałka. To są wszystkie kotki tam sprzed, spod oddziału pana Władka. O. Ale co, pan Władek już wygląda, że chyba był. Bo one tutaj coś jedzą. Czyli może tu było jedzenie nasypane. Ale to mogło być nasypane jedzenie przez pana Władka, jak szedł na obiad. To im nasypał. Chyba tak, chyba nie wraca, bo gdyby wracał, to by poszły. No. Czyli czekają jeszcze na pana Władka. I chyba na opiekuna pana tego Murki. No dobra, a ja jadę po paczkę. Kochani, bo opiekunka była, że jest paczka. No to jadę po paczkę. Opatrzność czuwa. Pan Bóg nam zsyła paczki. Pomóż sobie, to Pan Bóg ci pomoże. Takie hasło gdzieś słyszałem. Ktoś tam mówi, że się strasznie ta pani uśmiała z tego. No ale tak jest. Tak samo jak strzeżonego Pan Bóg strzeże. Jak się strzeżesz, to i Pan Bóg cię strzeże. Jak sobie pomagasz, to i Pan Bóg tobie pomoże. Jak nie chcesz sobie pomóc, to nawet Pan Bóg ci nie pomoże. No i gdzie ta paczka jest? Gdzie ta paczka jest? Co niby jest? Jest paczka do mnie? Aha, to jest taka. No wie pan co, a ja przyjechałem wózkiem. Kurde, Bolek. Myślałem, że to jest pięćdziesiąt kilo. O, proszę was. Jest paczka taka, o. Tej wielkości paczka. Od, od, od pewnej pani z Pomorza. No. Także <coughs> Jakby nie było, paczka jest. I to jest paczka osobista, a nie dla kotków prawdopodobnie. No. Także dziękuję pani z Pomorza za tą paczuszkę. W pokoju zobaczymy, co tam jest jeszcze. No. A nasze kiciunie tutaj czekają. Czekajcie, a będzie wam wynagrodzone. Nie kicie, piszczałka, kiciulka. Nie maniusia, kiciulka. A gdzie trzy białe łapki poleciała gdzieś. No. No, kochani, rozpętała się, może nie burza, no ale niektóre osoby były niezadowolone z tego, co się z bambusią dzieje. No, muszę powiedzieć, że ja też jestem niezadowolony, ale kochani, za dużo to się dzieje. O, kapitan Żbik z bambusią. Za dużo mam roboty przy tym. Normalnie, gdybym wcześniej przed rują ją wziął i zawiózł, zawiózł, przywiózł i po sprawie. A tutaj się okazuje, że ja muszę przy niej tańcować. Puszczać, wypuszczać, zamykać, otwierać, szukać i tak dalej. A ona zaczyna, na początku jako tako było spokój. O! Pysia pusia. Zostaw ją, zostaw ją. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. Słuchaj, co do ciebie mówię. No. A tutaj jest koleżanka mamuśka, tak? Kiciuśka, mamuśka, chodź. Kicia. No, myślałem, że się będzie trzymać, że w mojej obecności ją wypuszczę, że będzie, że później bez problemu ją złapię, schowam przed spaniem. No ale zaczęła znikać. Najpierw bliżej, później dalej, a za trzecim razem to już wczoraj mi znikła. Po dwudziestej pierwszej już jej nie znalazłem. Okazuje się, że ona wróciła tam, poza przestrzeń do pralni. No i co? Adorator, adorator tam się kręci, lata wokół niej.
I w związku z tym, ponieważ za dużo miałem tą robotę z nią, z tym, to dałem sobie spokój. Niech po prostu się okoci. Pozwolę jej się pierwszy raz okocić. I tak bocianówka się wyludnia. I tak. Będzie miała trzy, cztery. Będą młode. Stado się odmłodzi. No, ale co to niektórzy zaraz się obrazili. Panie, była decyzja taka, teraz pan podjął decyzję taką, że jestem jak chorągiewka. No to padły zaraz epitety. No to mnie ruszyło. Bo gdyby było tego sformułowanie, ależ proszę pana, no, według mnie to powinno być tak i tak, ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że tak i tak. Ale zaraz epitety, chorągiewka to, kochani, no. Co jest? Ja sobie nie życzę. Macie prawo do swojego zdania. Szanuję zdanie. Nie muszę się zgadzać. <coughs> W tym wypadku nawet mówię, że macie rację. Ale przy tym trzeba chodzić. To nie jest tak, że się kota zamknie i już wszystko. Ja tam bywam kilka razy dziennie i widzę, co się dzieje, jak kot się zachowuje. Nie? Jak ja muszę to, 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 tamto, czy to zje, czy wypije, czy nie, czy nie będzie. Czy... No. A jak mi kot zaczyna się drzeć, no to ileż można tego słuchać? Ktoś chce, niech słucha, ja mam dosyć. I niech, niech zajdzie, niech się okoci, koniec. A później się wysterylizuje. No. Jeżeli zrobiłem to za późno, no to już, to już trzeba po. Ja nie będę przy jednym kocie tańcował na okrągło. Jest trzydzieści pięć kotów. No, można się bawić, jak ma się w domu jednego kota. No ale co niektórzy nie mają tylu kotów do, do opieki, gdzie trzeba kilka razy dziennie. Jak jest trzydzieści pięć, no, trzeba leczyć, sterylizować, wozić i tak dalej.
A siedzieć ze smartfonem w ręku i a proszę pana, to powinno być tak, to tak, to tak, to, to pan źle, to tego, tu pan chorągiewka, to to. Ue. Sami eksperci. Tak jak ja bym też nie wiedział. Może nie zawsze wiem i wszystko. Czasami się też mylę. Ale tak jak słusznie jedna osoba napisała, no proszę pana Wiesława nie dołować, jest tylko człowiekiem. A tu się ode mnie wymaga, żebym wszystko robił, kurczę, żeby było jak grało jak w bajce. Ludzie, ja mam siedemdziesiąt lat. Ja mam choroby różne. Ja się czuję raz tak, raz tak, nie najlepiej zawsze. No jeszcze język to mi lata. Ale fizycznie, no to już nie tak jak kiedyś, że wstałem rano i cały dzień chodziłem, robiłem, kurczę, nie wiadomo, cudowałem. Jak te lodówki na przykład, domki robiłem w piwnicy albo te łapki, klatki na koty do łapania. Robiłem cały dzień. Teraz, teraz nie czuję się na siłach. Nie chce mi się, czuję się zmęczony. Najchętniej bym się położył. A wy mówicie, powinien to, powinien to, powinien tamto. Chodzę, jeszcze chodzę, robię, jeszcze robię. I będzie coraz gorzej, coraz mniej. I co, powiecie, nie wolno panu chorować, nie wolno panu leżeć, musi pan wstać, bo kotki są, bo my chcemy. To chciejcie. Już w pewnym momencie się zirytowałem do tego stopnia, że napisałem pocałujcie, pocałujta w tyłek wójta. No jest godzina ta, kochani. No i rozpakowałem paczkę. I co było w paczce? Kitty Cat, Whiskasy cztery i dwie czekolady. I ktoś może się żachnąć. O, coś mi paczka. Kochani, każdy orze jak może. Nie wszystkich stać, żeby paczki były tam po dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści kilo. Kochani. Ale są ludzie, którzy na miarę swoich możliwości, co mogą, to przysyłają. I to doceńmy. Bo tym ludziom jest trudniej zrobić paczkę i przełamać nawet opór wewnętrzny, że och, taka malutka, tego bym chciała więcej. To wiele osób by machnęło ręką i powiedziało, nie, to już lepiej nie będę wysyłać.
A tutaj przyszła, ta osoba przysłała. To jest piękny gest. To tak jak w tym wdowim groszu, kochani. Wdowi grosz. Ostatnie pieniądze od ust nieraz ludzie odmówią, a przysłają, choćby tyle. I to jest piękne, bo to świadczy o wielkiej miłości do kotków i do autora, i szacunku do tego, co robi. I za to serdecznie dziękuję tej osobie. Bóg zapłać. Zdrówka, jeszcze raz zdrówka i niech się nam darzy.